Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta z mapek e, nie od widzów. Dzisiaj mamy mapę e, Jade Jump. To jest mapa zrobiona tak bardziej, jak już widać, w stylu japońskim. Mamy tutaj e, samurajów, e, są japońskie znaczki oraz też e, będą smoki, także <laughs> ogólnie zobaczyłem parę screenów z tej mapki na stronce, stwierdziłem, a sobie sprawdzę mapkę, bo widziałem też, że dobre noty zbierała na tej stronce. Oczywiście link do tej mapeczki będzie w opisie. E, także zobaczmy, co tutaj mamy. Zasady: nie niszcz bloków, nie zabijaj villagerów, możesz używać spawn pointa, e, nie tepaj się, jeżeli grasz na multi i autor Dafik Wam Maper, dobra. <clears throat> Okej, także co, zacznijmy, zobaczymy, co to jest ciekawego. Good game! Dobra, hej, jaki fajny motyw z tym, e, z tym drewienkiem małym, główki, wiecie, i, i te inne sprawy, także fajnie się zaczyna, tylko wiecie co, ja sobie dam tutaj trochę grę głośniej, chociaż to chyba moje słuchawki są bardzo cicho. Tak czy siak dam sobie grę głośniej. Okej, czyli to jest zwykła muzyka z Minecrafta, myślałem, że jak, jakaś custom, e, customowa jest podstawiona, czy coś w tym stylu. Um, także, także dobre, także dobre. Mamy tutaj początek. E, pytanie za sto punktów, jak się dostać na ten klocek. Z tego co widzę, to trzeba z góry zejść, czyli musimy się jakoś dostać e, na ten oto domek, a żeby się dostać, to trzeba oczywiście, o, po główkach. Dobra, dobra, dałem radę, dałem radę, jak najbardziej. Także no, ciekawy wstęp, <laughs> muszę przyznać. E, tak, niektórzy mogliby tutaj nie załapać, co trzeba zrobić, a ja tu proszę bardzo, elegancko ogarnąłem i bardzo się z tego powodu cieszę. Dokładnie tak, gorzej jest z tym, że tutaj skok dosyć daleki, ale okej. A ja mogę ze spawn pointów korzystać, no to dobra, dobra, to ja sobie tutaj bardzo chętnie zrobię, żeby wiecie, żeby nie przedłużać. Uh, to było troszkę ryzykowne, bo mieliśmy tutaj drabinkę, ale jak to się mówi, e, nie, nie trzeba wszystkich skoków pokonywać. Aha, i teraz tutaj na drzewo. To ja myślałem, że na to drzewo da się wejść normalnie z dołu. Najwidoczniej się nie dało. Także dobra, lecimy dalej. Tutaj mi się noc trochę robi. Co mi, co mi się nie podoba. Także ja sobie wolę dzień ustawić. Dobra, kolejny etap, kolejny parkour. Ta trzcina troszkę mi tutaj przeszkadza, ale... O, panda. <laughs> ale, ale to nic, ale to nic. Dokładnie. Pyk, dobra, teraz się muszę tam dostać. Teraz tutaj i tutaj. Ideolo! U, to to już było nie ideolo. Źle obkręciłem myszkę i wyszło jak wyszło, nic więcej nie trzeba y, dopowiadać. Po prostu takie życie, takie życie, nie? A teraz chciałem zraszować. Co prawda ładnie mi to wyszło, tylko ten ostatni y, skok jednak stwierdził, że a weź ty gościu, co ty się tak obracasz niedobrze, nie? <laughs> Ale czekajcie, ja spróbuję, ja spróbuję, bo to wygląda na to, że to da się tak zrobić, tylko po prostu, o, widzicie, tylko po prostu e, raszowałem niepotrzebnie. Tak, także no. <laughs> Także no, ten teges.
Dobra. Piu! O ty dziadu. Dobra, ja sobie tutaj już użyję może killa. Nie przedłużajmy może mapeczki, bo nie wiem w sumie jaka ona jest e, długa. Także wolę coś takiego zrobić. Dobra. Mamy za drugim podejściem, tutaj nam wyszło. O nie, o nie, o nie, tutaj skoki na tych. To jest złe. To jest złe. Jeżeli też uważacie, że to jest złe, dajcie mi znać w komentarzu, właśnie tak. Oczywiście, jeżeli lubicie takie mapki, jak nagrywam parkury takie, o, to wiecie, to, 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 to dzięki, jeśli zostawicie łapeczkę w górę oraz też dacie o tym znać w komentarzach. Właśnie tak. Dobra. No, czekajcie, bo ja tutaj jak zwykle <laughs> muszę przeskoczyć coś więcej, nie? Oho. Dobra. Spadło mi się, tak wiem, miałem spawn pointa. Ale to nic. Ale to nic. Jeszcze raz spróbuję. Pyk, pyk. What? Shifta trzymałem już. Chyba za późno. Dobra, na jednym skoku. Najlepiej, nie? Ping, ping. Dobra, czemu tutaj się nie wybiłem? Czyżby mi zabrakło powierzchni? Aj, bo tu jest kurde. Dobra, czekajcie, pójdę sobie z killem, bo mi się nie chce. Nie chce mi się jeszcze raz tam powtarzać, bo tutaj trzeba skok rozkminić, wiecie. To trzeba tak szybko od razu się wybić. A właśnie. Właśnie tak. Właśnie tak. Spróbuję tutaj spawn pointa, zobaczymy, czy na tym działa, bo nigdy nie pamiętam, czy na tym działa, czy na tym nie działa, ale w sumie nie był potrzebny. Jak najbardziej, także tylko, tylko sobie po prostu e, zrobiłem uczucie, że, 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 mi, że mi może pójść lepiej. O, tak to nazwę po prostu. <laughs> Okej, mogę na to wskoczyć? Mogę, ale co mi to da? Pójdę tam na dach, wskoczę sobie na dół do villagera, ale po co? Po kiego? Pyk. Dobra, tutaj jak nic trzeba będzie użyć. Uff, ha! Dobra. Pyk. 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 Hej. Dobra. Tam, tam ćwierka ptaszek. Ćwierkający ptoszek. Dobra. Pyk. Okej, pyk. Ho, prawie był fail. Znowu prawie był fail. I dawaj tutaj. Jest! Haha, mam cię. Dobra, gdzie te smoki? Halo. Szukam smoków. <laughs> A co ty jesteś taki zamknięty w szkle? Ha, halo, gościu. Gościu. A tak nie trzeba iść tędy, tak właśnie. Nie no, bardzo przyjemny parkour. Podoba mi się. <clears throat> Czyżby mamy wybór dróg? Nie, nie, nie. Nie mamy wyboru dróg. Także okej. Powiem wam, że parkour po główkach jest naprawdę ciężki. A wiem, bo robiłem taki parkour <laughs> na Skytownie.
I wiem, że tam ludzie mieli... Oj, naprawdę mega problem. Jak, jak ja to przeskoczyłem? Halo. Także tak zapytam. Jak ja to przeskoczyłem? Miałem normalnie idealnie wskoczyć. Dobra, dam sobie tutaj spawn pointa, bo to miejsce jest tako jako pośrednie od ostatniego tamtego. <laughs> Co ja robię? Czemu ja to przeskakuję? Jak zawsze mam problem, żeby gdzieś dolecieć, to teraz ja po prostu latam za daleko. Taki ze mnie lotny człowiek. Pyk, pyk. Uhu, jestem. Ha! Dobra, poszło. Cześć, cześć sensei! Pogadaj do mnie. Sensei, co tam ciebie? <laughs> Faktycznie ma wąsa, nie? Tak ubrany fajnie. <laughs> Spoko, spoko, naprawdę. Dobra. <laughs> Ale my lecimy dalej z parkurem. Bo, bo, jest, bo jest fajny. Tak. Tak. Mhm. No tak myślałem, że mnie odepchnie. Ale okej, ale okej. Jest fajnie, jest fajnie. Nagrywa się tak właściwie nagrywa. No i super przyjemnie, no. Co tam, że fejluje? Ważne, że się, że się nagrywa, nie? Trzeba było sprawdzić. Aha, no, no to <laughs> tyle dorąbałem do pieca. Da się tu wskoczyć? Nie da się. No widzicie, zawsze warto sprawdzić. O. Ping. Dobra, ja sobie na tamtym złym skoku zrobię spawn pointa, tak czy siak. On jest naprawdę tutaj problematycznym skokiem. Także zrobimy coś takiego. Pyk, no właśnie. Kill. Kill. O, super. Super działa. Dobra, jak mogę tutaj wskoczyć? Tak o? Hehe. Elo. Dobra. To sobie tutaj dam spawn pointa. A co kurde. Po trudnym skoku nawet wypada zrobić. Pyk. Dobra, czyli teraz po słupkach będziemy skakali. Jasna sprawa. Jasn, jasna sprawa. Się robi, panie szeryfie, znaczy sensei. Prowadź mnie ku drodze zwycięstwa. Pyk. Jade. Czuję się taki mega strollowany aktualnie. Gdzie jest przycisk? Halo? Oszukali mnie. <laughs> Halo, przycisk. Tam widzę kolejny etap, albo ten poprzedni. Dobra, panie sensei, czuję, że mnie pan strollował. I, i że w środku jest tutaj koniec. Ja to wiem. Panie sensei. No, jak, jak te drzwi otworzyłeś? Co, panie sensei? Aha, dobra. Taka wymiana. Dzięki, sensei. What a deal, dostałem osiągnięcie. <laughs> Dobra, jest. No spoko, fajnie, fajnie. Fajny motyw, nie? Zarąbisty wręcz. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy tutaj y, boksy z jedzonkiem. Cześć, papuszki. Ja tak właściwie ogarnąłem, że dopiero teraz w Minecrafcie po raz pierwszy widzę papuszki, nie? <laughs> W story mode na początku widziałem ty, tyle co. <laughs> Dobra. <laughs> Taki tam nie ogarnie.
Aha, sto osiemdziesiąt mnie czeka. Tam jest przycisk. Nie, nie skrócę, nie ma takiej opcji. Pyk. Dobra. Pyk. Superancko. What? Ej, przez chwilę tak się poczułem, jakby mnie tak kawałek teleportował do przodu. Okej. Ważne, że był spawn point. Teraz to wiem, że sfailowałem po swojemu, bo się za wcześnie wybiłem. Ale wcześniej to nie ogarnąłem, co się stało. Po prostu było takie, what? <laughs> Halo! Co, co, co to było? No i a teraz na przykład nie poleciałem po prostu. Czekajcie, dobra, bez wykręcania. Ua! No widzicie, normalnie to wykręcanie jak czasem jest super przydatne, to czasami nie jest. <laughs> Pyk, pyk. No i jestem. Klik. O! O, ninja! Ninja atakują! Dawaj katankę! Katanka! O nie, ninja mnie zarąbali. Wy, ninja! Ja mam katankę! One katanka! Ja wam tu, ja nie... Co wy takie mądre ninja, znaczy mądre? Dobre. Pa! Nie ogarnęliście, że ja jestem mister Respawn Man i się zawsze zrespię. Goddammit, to oni to są mistrze, mistrze P V P. <laughs> Ale jak, jak mnie zaatakowali, nie? Tak po prostu. Idziecie sobie, a tu nagle do was ninja wyskakuje, nie? Tak no siema, jestem ninja, walcz ze mną. <laughs> Dzięki za taki interes, co nie? E, dobra, e, tutaj... Aha. A, czyli tutaj było tylko taka, stąd można było wskoczyć. No, no przecież, nie? O nie, zniszcz... zepsułem zasadę do not break any blocks. I don't care. Shit happens every day, że tak powiem. To było bardzo nieprzyjemne uczucie, kiedy, kiedy chcecie normalnie zrobić pro skill parkura, a tu nagle spadacie. <laughs> Dobra, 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 dobra. Tak, wiem, daję spawn pointa, to niby proste, ale tak, wiecie. Dla własnej satysfakcji, czy czegoś tam, cokolwiek. Czekajcie, bo ja tutaj zrobię coś takiego dziwnego. Coś tak to naprawdę dziwnego, nie? Pyk, pyk. Haha. Super. Siema, Eniu. A wy kurde ninja jedne. <laughs> Dobra. Jest smok, jest smok, zobaczcie, rozpoznałem taki ogon po tym screenshocie. Jest smok, dobry. Mamy smoka. Smok w Minecraft. Patrzcie, aż sobie screena zrobię. No, będzie na miniaturce. O ile nie zapomnę. A mi się często zdarza zapominać o takich rzeczach. Ale okej, postaram się nie zapomnieć. No. <laughs> Dobra. Jestem na głowie smoka. Siemanko. <laughs> Tak, spoko. Dobra, ale my tu musimy parkura. Ale zobaczcie, jak to jest motyw, że on tutaj strzela tym ogniem i musimy po tym to robić, nie?
<laughs> Spoko opcja, naprawdę. O nie, podpaliłeś mnie! Przez ciebie muszę zjeść jabłuszko. Ty, bucu smoku jeden. Kurde, ściemnia się. Ściemnia się mi tu w Minecrafcie. Hop. No nic. No nic. Hop. Dobra, dajmy sobie tu spawn pointa i time set zero. Ja chcę dzień, ja chcę dzień. Noc mi tu jest wcale, ale to wcale niepotrzebne. To znowu przeskoczyłem prawie, prawie. Kurde. Jakie skoki. O! Spectator mode'a dostałem. A, bo to koniec mapeczki. No, spoko. <laughs> Ale to dobre takie zaskoczenie, tak wchodzicie i nagle tak pęk przez ścianę i tak, ej, co się dzieje? Halo. <laughs> Nie no, fajna mapka. To przypomina mi tą mapę Parkour Paradise, nie? Że tutaj tak fajnie w boksach były te parkury poustawiane i tak się fajnie skakało, nie? To było spoko. Dobra. Tak rzecz biorąc, to trzeba mapeczkę teraz chyba wysadzić. Tyk, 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 tyk. A co się będę... Nie, fajna mapa, podobała mi się. Szkoda, że taka krótka, ale no cóż. Tak myślałem, że się od razu wysadzi, dlatego nie wychodziłem z game moda tego. Patrzcie na to, ciach! Ojej! Pół mapy nam wciągnęło. Dobra, dam jeszcze tutaj jedną chwilkę, że tak powiem. Pyk. To jest, to, to powinien być sam środek mapy i powinien idealnie wszystko dookoła zepsuć. Game mode jeden. Dobra. I let's go. Ale ta katana genialna. Kurde, katanka. Ciach, ciach, ciach. O nie, spadam! A to mnie teleportęło, tak myślę, co się dzieje, nie? O, tak jak powiedziałem, że rozsadzi większość. Znaczy, no, że cało powiedziałem, ale... Ale tutaj można śmiało stwierdzić, że wszystko zostało wysadzone. Tak, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli, jeżeli wam się podobał, oczywiście zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. E, no i tak, widzimy się pr- prawdopodobnie o godzinie osiemnastej dalej w maratonie. Jak nagram odcinek, to będzie, a ostatnio cały czas mi wychodzi nagrywanie. Nie, nie, dzisiaj coś innego nagram. O, znaczy, znaczy też nawiązanie do maratonu. Tak sobie przypomniałem, że muszę coś, coś nagrać. Tak, także dzisiaj to coś innego. Ale pewnie sobie mapkę przy tym będę przechodził, także, także będzie zarówno i maraton, jak i pewna ważna informacja. Także polecam być o osiemnastej, jeżeli lubicie serię właśnie mapek od widzów, bo no naprawdę yy, Cliff Changer wlatuje. Dobra, dzięki za oglądanie, na razie, cześć, hej hej!